Jasper, czemu mnie wyzywasz? Naprawdę mnie Jasper wyzywa?
Nie wyzywam go, napiszcie mu, że nie, widzowie!
Chyba to jest bait, kurwa, no zobaczymy. Zaraz, zobaczymy.
Nie wyzywam cię, człowieku!
O! Jasper, oglądam cię! Jasper, czemu mnie wyzywasz? Naprawdę mnie Jasper wyzywa?
Nie wyzywam cię!
To jest bait, kurwa, no zobaczymy.
Wyzywam go, napiszcie mu, że nie, widzowie!
Zaraz, zobaczymy.
Kurwa, hejterzy piszą na czacie, on wszystko kurwa na nie wierzy w to kurwa, że ludzie hejtują go!
Top jeden wieśniak Ruski wysłał sto bitsów. Siema, to ja Dawid Jasper, niezły z ciebie frajer, jebać cię i twoich widzów, mam cię w dupie.
Nie no Jasper, że kurwa coś takiego wysyłasz? Oj, to się zawiedziałem teraz, naprawdę, zawiedziałem.
No to ja nie ja, to nie ja wysłałem! To nie ja wysłałem tego donata!
Ja się teraz zawiedziałem bardzo mocno, bardzo mocno.
Ja pieniędzy nie mam!
I to sobie zapamiętam na zawsze.
Pieniędzy nie mam!
Masakra, masakra.
Nie mam pieniędzy! Ty kurwa nie rozumiesz!
Czyli to hejter?
Tak kurwa, hejter kurwa, tumanie jebany!
Hejter był? Czy ty? Bo ja nie wiem już. Nie no, wyzywasz mnie, czyli to chyba ty wysłałeś.
No sorka, ja cię nie wyzywam, tylko ty nie rozumiesz, że to hejter wysyła i podszywa się pode mnie, to dlaczego ty tego nie rozumiesz?
To ja prawdziwy Dawid Jasper, jesteś mega frajerem, pluję na ciebie i twoich widzów, mam cię w dupie.
Ja pierdolę, no teraz to aż mnie kurwa naprawdę zszokowało. Co ty żeś teraz wysłał w tym momencie?
To nie ja wysłałem, człowieku!
O mój Boże. To tyle czasu tu gram, gadamy i ty kurwa taki tekst walisz na mnie.
Człowieku, ja mam nazwę Dawid Jasper osiem trzy osiem, a on napisał Dawid Jasper, Dawid Jasper T V on tam napisał, a ja mam Dawid Jasper T V osiem trzy osiem, czego ty nie rozumiesz?
Ja nie wiem, nie wiem, Dawid. Masakra. Po prostu masakra. O mój Boże. To tyle czasu tu gram. Aha, czyli ze mnie robisz po prostu kurwa debila w tym razie, w takim razie, tak? Jaja sobie robisz.
Nie kurwa mać, to nie ja teraz wysłałem tego donata, rozumiesz, to nie ja!
Pluję na ciebie, jesteś mega debil, nienawidzę cię.
Jest ostre zamieszanie.
No halo.
Halo? Ej, to ty wysyłasz, że jebać cię Tubson, coś tam, coś tam.
Dobra, jest, jest, już powinieneś widzieć.
Już powinieneś widzieć.
Nie, to nie ja wysyłam, ja pieniędzy nie mam.
Halo? Ej, to ty... A czyli się podszyli?
Tak, podszyli się stary i wysyłam ci donaty. Widziałeś jak spamują donatami, ja nic, ja nawet pieniędzy nie mam, nawet ci nie dostałem wypłaty. Nie dostałem nawet jeszcze wypłaty z donate'ów w ogóle całkowicie, bo wypłaciłem wczoraj dopiero donate'a, a pieniądze dochodzą jeden albo dwa dni robocze. I ja, ja nie mam pieniędzy ani na PaySafeCardzie, ani na telefonie, nie mam nic, ani grosza. A oni wysyłają donate'y, podszywają się pode mnie. Jem widzowie McDonalda, patrzcie!
A co?
Tata mi kupił w McDonaldzie hamburgery, patrzcie! O! Z serem! W McDonaldzie!
Patrzę, patrzę.
Niam, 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 niam. A.
Hamburger miłości. A smaczne?
No.
A pokaż tak z bliska do kamery, jak przeżuwasz hamburgera, że, że smaczne jest.
No, dobre chyba. A to jest cheeseburger, to jest wieśmak, to jest jakiś Ryszard smak, czy co to jest?
To jest taki hamburger, widzowie. To jest hamburger, o, mały hamburger z serem, z mięsem i z dodatkami.
Ty, ale ładnie wygląda, ładnie to wygląda.
Mm. Dobra, mam jeszcze szejka do tego. O!
O!
Mamy jeszcze szejka. Truskawkowy.
Tureckiego szejka.
Nie.
A jakiego?
Jesteśmy winni kupę hajsu, wiesz o tym?
A za co?
No za te streamy co robimy. Przelew eliksirem ci wysłałem sto pięćdziesiąt złotych. Na zaliczkę.
Mhm. To co, odesłać ci to?
Nie, teraz ty mi zapłacisz za te live'y, bo yy, dzielimy się po połowie. Ja ci dam moją dolę za live'y, że z tobą robiłem live'y i teraz ty mi dasz.
To, to jak jest ile, to po ile? Jak, jak to się dzieli? Jakby było sto, to ile? Do kogo?
To jest tak, yy, na dzień dzisiejszy jesteśmy winni stówkę.
Aha. A ty mi ile?
No ja już ci przelałem eliksirem, człowieku, sto pięćdziesiąt złotych dwa tygodnie temu.
Nie, to był pięćdziesiąt.
Nie, sto pięćdziesiąt. Skończyłeś live'a?
Tak?
A ja pomyślałem, pierdzielę, nawet jeśli skończysz tego live'a, to ci przeleję. I przelałem ci sto pięćdziesiąt złotych eliksirem.
To y, potem, potem, potem. Na razie sleeve, to potem interesy, potem.
Nie ma potem. Zasłoń live'a i przelej mi teraz pieniądze.
Ile?
Stówkę.
A ty mi potem ile?
Ja ci ponownie, ponownie przeleję, jak tylko dostanę pieniądze yy, za jeden albo za dwa dni robocze, dostanę, yy, dostanę około trzysta złotych, to przeleję ci trzysta pięćdziesiąt pięć złotych dostanę, to tak przeleję ci tak z sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt złotych.
Dobra. Czyli chcesz sto groszy.
Tak, sto. Nie, sto złotych.
Dobra, ale to na razie w gierkę jakąś, na razie w gierkę, na razie w gierkę jakąś trzeba zagrać.
Nie, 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 nie odwracaj kota ogonem, przelewaj pieniądze.
Tak, tak, tak.
Przelewaj pieniądze.
Pierwsza w gierkę. No ale za co?
Za to, że robimy wspólnie streamy. Umówiliśmy się, ja się podzielę z twoim, moim pieniędzmi z tobą, teraz ty mi wypłać moją dolę.
Ale to nie musimy robić.
Kurwa, umawiałeś się ze mną? Dzielimy się po połowie.
Nie rób mnie w chuja!
Mm, Dawid, tro, troszkę to jest podejrzane. Szczerze, to jest trochę podejrzane.
Nie jest podejrzany, jak ci sto pięćdziesiąt eliksirem przesłałem.
Coś tu zajeżdża oszustwem ostrym.
Kurwa, oszustwem? Oszustwem to ty chyba ty jesteś oszustem, bo ja ci przelałem sto pięćdziesiąt złotych, ja byłem uczciwy.
Ale Dawid, nic takiego nie mam. Ja zaraz mogę odpalić nawet stronę z donatami, tam nic nie ma.
No to sobie odpal stronę eliksirem, to nie był przelew na donate, tylko to było na konto bankowe.
Dobra, odpalam. Dobra, sprawdzam, sprawdzam, sprawdzam.
sto pięćdziesiąt złotych, stary.
A jest, jest, jest. Dawid Jasper osiem trzy osiem. Jebać cię, Tubson, jebać cię, to ja Dawid Kamil piszę, jebać cię.
To nie ja, kurwa!
Aha, dobra, dobra, kurwa, dobra. Dobra, ładnie.
To nie ja, rozumiesz?
Ładnie piszesz, czyli wyzywasz mnie, jeszcze chcesz pieniądze, tak?
To nie ja cię wyzywam, rozumiesz to?
Aha, czyli mnie wyzywasz jak szmatę najgorszą i jeszcze mam ci za to zapłacić, tak? Żebyś był zadowolony.
Nie mam, ja nie rozumiem, że ja nie mam pieniędzy, człowieku, żeby ci donaty wysyłać.
No dobra.
Dobra, spierdalaj, kurwa, nie będę z tobą gadał.
Dobra.
Frajer jebany jest, spierdala, widzowie. Wyzywajcie go na live, widzowie. Wyzywajcie tego frajera. Ja mu sto pięćdziesiąt złotych przelałem, widzowie. W chuja mi zrobił na sto pięćdziesiąt złotych. On mnie, widzowie, na sto pięćdziesiąt złotych oszukał, frajer jebany, Tubson pierdolony. Oszukał mnie, widzowie, na sto pięćdziesiąt złotych, którym przelałem e, eliksirem. Na jego konto bankowe. Przelałem mu dwa tygodnie temu. A on mnie w chuja zrobił na sto pięćdziesiąt złotych. Bo wyobrażacie sobie to? Na sto pięćdziesiąt złotych chuja mnie zrobił.
Dawid mówi, że cię kocha? O, to dobrze.
Jest spierdala, napiszcie mu. Napiszcie mu, widzowie, na czacie, wypierdalaj Tubson. Jestem osobą niepełnosprawną, choruję na upośledzenie, upośledzenie stopni miarkowanym. Biorę bardzo silne leki psychotropowe, to są leki na uspokojenie mojej psychiki, moich nerwów i zażywam też mocne leki na serce. A on mnie oszukał na sto pięćdziesiąt złotych, któremu dwa tygodnie temu, jak robił live'a skończył, po jego live'ie przesłałem mu eliksirem na jego donatach, klikłem tam donate jego, klikłem przelew i wysłałem mu eliksirem, eliksirem mu wysłałem. Nie blikiem, nie na stronie w donatach, tylko eliksirem mu wysłałem sto pięćdziesiąt złotych. A on mnie oszukał na sto pięćdziesiąt złotych. Więc piszcie mu na czacie, jebać cię oszuście. Napiszcie mu, jebać cię oszuście.
Aha, Tubson jesteś zajebisty, nie oszukałeś Jaspera. Tubson się zajebisty, nie oszukałeś Jaspera. Dobra, dobra. Okej, okej. Dobra, dobra.
I to kurwa mówi osoba fałszywa, kurwa.
O, Jasper mówi, że wszystko jest w porządku i nie...
To mówi osoba fałszywa, która kurwa jest przeciwko mnie, a inni widzowie są za mną.
Nie. No, wszystko... Nie muszę mu podać sto pięćdziesiąt, wszystko w porządku.
I to jest kurwa jedna osoba z tysiąca osób, którzy są fałszywi i są kurwami.
Okej, dobra, dobra, okej, okej.
Przeciwko mnie.
Czekajcie, muszę iść zapalić, bo się kurwa... Ręce mi się kurwa... Ręce mi się trzęsą galareta przez tego skurwysyna. Ręce mi się jak galareta trzęsą. Widzicie? Ręce mi się trzęsą normalnie jak galareta przez niego. Z nerwów. A że leki nie zażyłem tak psychotropowe, to... To jest trzęsę się z nerwów. A to jest, widzowie, robić sobie kurwa yy, z kolegą interesy. Robić interesy z nim, że będziemy wspólnie robić streamy, dzielić się pieniędzmi. Ja mu płaciłem sto pięćdziesiąt złotych na konto, a on mi nie płacił, a on mi nie, nawet pieniędzy nie dał. I mi jeszcze zabrał te pieniądze. A ja mu płaciłem sto pięćdziesiąt złotych, on miał mi wypłacić połowę tej kwoty sto złotych, dać mi, donejcie, za zaliczkę, a ty chuja teraz mam. Tak to jest kurwa się umawiać. Więc mi odda, mój tata z nim będzie rozmawiał. Zjebie go na pewno. Na pewno go zjebie. Na Discordzie, żeby oddał pieniądze.
Dawid powiedział, że na live musicie się spotkać na wspólne jedzenie ślimaków. Naprawdę tak powiedział? Tak powiedział? A, no dobra. No to dobra, możemy zjeść razem te ślimaki, jak chce. No okej.
Kurwa, kolejne debile mu wysłałem donaty, co za kurwa go wkręcają, ja pierdolę.
Poważna propozycja, dobra.
Jak oni go wkręcają widzowie, kurwa. Kurwa, wysyłają mu fake donaty, kłamią go, kurwa. To jest, on jest naprawdę jebnięty, serio, on jest psychiczny ten człowiek. Patologia, normalna patologia.
Dawid mówi, że jeszcze coś ci tam prześlę. Dobra, dobra. Ja nie namawiam, tylko zachęcam, także jak Jasperek chce, to może. Okej.
Wypierdalaj jebany, nic ci nie prześlę, ty kurwo jebana.
O kurwa, teleporter.
Tubson, słuchaj, trzy tygodnie temu umawialiśmy się, umawialiśmy się. Twoi koledzy byli na Discordzie i słyszeli wyraźnie. Dzielimy się pieniędzmi po połowie. Ja ci daję moją część połowy pieniędzy z donate'ów, ty mi dajesz swoją część. I gadaliśmy z Muczka i ty powiedziałeś do mnie, spoko Jasperek, nie ma sprawy, jesteśmy umówieni. A powiem, na pewno jesteśmy umówieni? Tak, Jasperku, jesteśmy umówieni. Dzielimy się pieniędzmi po połowie. Ty mi dajesz połowę swoich pieniędzy, ja ci daję swoje połowę swoich pieniędzy. Dzielimy się. Yy, ty robisz live'y, polecasz mojego live'a na, na Twitchu, yy, ja polecam twojego, dzielimy się pieniędzmi po połowie. A dobrze, aby na pewno, a ty mówisz tak, dzielimy się po połowie. No dobra, to powiedziałem, jesteśmy dogadani. Okej, Dawidku, powiedziałeś do mnie. I teraz chuja mnie zrobiłeś na sto pięćdziesiąt złotych, typie, kurwa. Oddajesz mi te pieniądze, albo zaraz wchodzę na Discorda twojego i będziesz z moim tatą rozmawiał w tym temacie.
A mój tata kurwa nie będzie z tobą pobłażliwy. Jak wejdzie od twojego Discorda. Zjebie cię kurwa jak psa. I oddasz kurwa w zębach te pieniądze.
Dobra, Dawid.
Zjebie cię kurwa jak psa. Oddasz kurwa w zębach te pieniądze.
Dobra, Dawid. To wejdź, idź po Ryszarda, ja z nim pogadam. Dobra, Dawid, da, dobra, wbijaj, wbijaj, czekam cię.
No halo.
I co, ty pójdziesz tatą, ja to załatwimy.
No halo. Dobra, wyciszę tylko live'a i Instagram.
Co, ty pójdziesz tatą, ja to załatwimy to. Ja też wyciszę, dobra.
Mów do tego.
Halo?
Halo?
Podobnież y, oszukałeś Dawida, tak?
No witam panie Ryszardzie, no tutaj Dawid powiedział, że wysłałem niby trzy tygodnie sto pięćdziesiąt złotych, a coś takiego nie było, mogę pokazać dowody, także bardzo dziwna sytuacja, bardzo dziwna.
No nie wiem, on mówi, że ci blikiem wysłał. Czy, czym ci wysłał?
Ja na...
Eliksirem.
Eliksirem ci wysłał y, sto pięćdziesiąt złotych.
Ja, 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 ja eliksira nie piłem.
Eliksirem!
No ja czegoś takiego nie mam.
A nie masz konta?
Nie.
To na co mu wysłałeś?
Ja tylko PayPala mam.
Na ten link tutaj, tu i tam klikłem, i tam klikłem przelew, i klikłem y, eliksirem. Wysłałem mu tam, w tych donatach jest taka opcja, wyślij blikiem, przelewem.
Nie interesuje mnie to. Nie.
Powiedz mu tylko, żeby...
Skończcie, skończcie odwalać numery.
Panie Ryszardzie, po prostu ja tutaj nic nie namawiałem do niczego, ja do niczego nie namawiałem.
No tak jest pięćdziesiąt złotych.
Jasperek też nic nie wysłał, także dziwna sprawa, dziwna sprawa, nie wiem.
Ciszę. On mówi, że on nic nie dostał, nie namawiał cię, żebyś wysłał, sam wysłał.
Namawiał, bo trzy tygodnie temu gadaliśmy, po co mnie?
Na razie.
Poczekaj, tata, poczekaj.
Daj mi święty spokój. Nie interesuje.
Ktoś mi pisał, ktoś mi pisał.
Nie grałem z nim i powiedziałem mu wyraźnie, dzielimy się pieniędzmi po połowie. On mówi, dobra, jesteśmy ugadani.
Panie Ryszardzie, jest pan? Ktoś mi pisał, żeśmy się spotkali, ślimaki razem zjedli z Jasperem, ale to jakieś chyba głupoty są. Nie wiem. Halo? <laughs> Chyba mecz był ważniejszy. <laughs> Nie ma czasu, Ryszard, na takie głupoty. Czyli było sto pięćdziesiąt złotych, tak?
Tak, sto pięćdziesiąt złotych było.
Bo bym zauważył, że tyle dostałem.
No to nie wiem kurwa, a ja ci to eliksirem wysłałem.
Dawid, co robimy?
Nie wiem, stary, musisz mi oddać te pieniądze, nie ma bata.
Ale ja tego nie mam, Dawid.
Masz, kurwa, nie robię w chuja.
No nie robię w chuja, to mi wy... znajdź shota, że tyle wysłałeś, znajdź shota, znajdź shota. I mi pokaż.
Zobacz sobie historię, historia.
Dawid, od nazwy Dawid Jasper osiem trzy osiem sto pięćdziesiąt złotych nie mam. Ja nawet tyle nigdy nie dostałem donate'a, nigdy.
Stary, czy ja ci coś w chuja zrobiłem, albo ci prawdę?
No ale Dawid, ja widzę chyba z nazwy, że nic takiego nie ma.
Nie, nie, nie denerwuj mnie, czy kurwa, jestem święty nerwy, jestem się trzęsę, trzęsę się z nerwów, stary, trzęsę się, bo już mi podnosi ciśnienia.
No to nie trzęś się. To nie trzęś się, zrób se herbatkę może jakąś. I spokojnie, bo nic takiego nie było. <laughs> Wyszedł Jasperek. No i dobra, i chuj, i tyle pogadaliśmy, kurwa. No, ciężko się dogadać, ciężko się dogadać.